Hej widzu, dzisiaj słuchajcie, testujemy sobie wojanka o smaku truskawkowo-malinowym. Także słuchajcie, tak on się prezentuje. E, moja przyjaciółka Julka mówiła, że jej smakuje jeden smak, a drugi jest trochę niedobry. Więc zobaczymy, który mi będzie bardziej smakował. Ogólnie to nie mogę tego otworzyć, ciężko to się w ogóle otwiera, poczekajcie. Bo nie chcę też tego wylać, wiecie, nie? E, czekajcie, za- zaleciało mi takimi trochę elektrolitami, że tak powiem. Mam nadzieję, że to tak nie będzie smakować. Yy... Okej, kochani, słuchajcie, mam już otwarte, także dobra, testujemy. Mam nadzieję, że nie będzie smakowało jak jakieś elektrolity um, i że nie wywrze na mnie jak coś złego wrażenia. Mam nadzieję, że raczej dobre. Yy, no bo już kupiłam, no to wiecie, pasowałoby wypić. No więc dobra, testujemy, okej, boję się trochę. Bo to tak trochę smakuje jak taki... Jezus, coś mi się tu lekko wlał. Jak taki troszkę jak elektrolity, ale tak nie do końca jak elektrolity. Tak i te, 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 tak troszeczkę czuję też taki ala sok malinowy, taki wiecie. Takie coś się na przykład woda z sokiem, albo herbata z sokiem malinowym, takie coś takiego ym, właśnie e, trochę czuję, ale, ale tak właśnie nie do końca mogę ocenić, czy to jest dobre, czy nie, bo to jest tak pół dobre, a pół smakuje jak elektrolity, także nie wiem, moja ocenka to jest pięć na dziesięć, no bo, no bo nie wiem, no bo pół mi smakuje, pół mi nie smakuje, więc pięć na dziesięć będzie akurat dobrze, ale nie jest jakieś najgorsze, a wy wyczekujcie testingu, słuchajcie, drugiego właśnie wojanka, także co, bo mam, to pa pa!